Odkąd tylko powstała, pływalnia Wodne Piaski pozwala swym gościom udanie łączyć zabawę z rekreacją oraz troską o zdrowie. Z tej trzeciej możliwości chętnie korzystają zwłaszcza legionowscy seniorzy, uczestnicząc w dedykowanych im zajęciach rehabilitacyjnych. Prowadzi je tam Fundacja Hasten, która dzięki wsparciu ratusza ruszyła ostatnio z nowym cyklem wodnej gimnastyki dla starszych mieszkańców miasta.
Nasza Fundacja Hasten wraz z Areną Legionowo i Miastem Legionowo uruchomiła zajęcia dla seniorów, gimnastyka w wodzie w poniedziałki i w środy, dwa razy w tygodniu. Zajęcia trwają trzydzieści minut i seniorzy mogą korzystać właśnie z właściwości środowiska wodnego pod okiem trenerki, która prowadzi zajęcia. Grupy są do piętnastu osób. Już w tym momencie grupy na godzinę ósmą są zajęte w całości, natomiast na godzinę siódmą trzydzieści w poniedziałki i w środy mamy jeszcze miejsca.
W perspektywie korzyści, jakie przynoszą ćwiczenia w wodzie, wolne miejsca szybko się pewnie zapełnią. Zwłaszcza że gimnastykę na mokro może uprawiać właściwie każdy.
Nie ma ograniczeń, natomiast no, są to seniorzy, więc zazwyczaj po pięćdziesiątym piątym roku życia takie osoby się do nas zgłaszają. Jeśli nas coś boli, coś dolega właśnie w tym wieku, to jak najbardziej zapraszamy, żeby wziąć udział w tych zajęciach, bo woda nam pomaga, woda nas ożywia, ruch przede wszystkim jest leczniczy. Zajęcia są wraz z muzyką prowadzone właśnie przez profesjonalnie przygotowaną trenerkę. Przede wszystkim uwzględniając wszystkie aspekty dotyczące seniorów, czyli to, że mają oni ograniczenia ruchowe, zazwyczaj coś ich boli, coś dolega, więc te wszystkie aspekty przez trenera są wzięte pod uwagę i zajęcia są tak skonstruowane, aby przyniosły zdrowie oraz dobre samopoczucie.
Sądząc po reakcjach uczestniczek i uczestników wodnych ćwiczeń, pod tym względem sprawdzają się one znakomicie. Z basenu wychodzą oni najczęściej ze znacznie większą energią niż ta, z którą do niego wchodzili.
Stęskniłyśmy się bardzo. Czekałyśmy na rozpoczęcie zajęć.
Dodają takiego wigoru.
To znaczy roz, rozruszamy się i wyjdziemy z domu, to też jest ważne. Cieszymy się bardzo, że mamy tą samą trenerkę. Miałyśmy zajęcia poprzednio i jesteśmy bardzo zadowoleni i bardzo świetnie prowadzi zajęcia.
Bardzo, bardzo.
Mogąc dofinansować seniorom W F w Wodnych Piaskach, miejscy urzędnicy szybko i chętnie znaleźli na to środki, bo nie tylko z perspektywy każdego człowieka, lecz także lokalnego samorządu, zdrowie mieszkańców jest najważniejsze.
Ludzie w trzecim wieku, emeryci, renciści to coraz większa część wspólnoty samorządowej miasta Legionowo i staramy się na różnych płaszczyznach wspomagać i współpracować i z ich związkami, i z jakimiś stowarzyszeniami, ale też indywidualnie. Jedną z form działalności jest wspomaganie Rozwoju fizycznego, który gdzieś tam zapewni sprawność przez długie lata jesieni życia.
Jesieni, która dla legionowian wcale nie musi być i na szczęście często nie jest, wietrzna, pochmurna i chłodna.
Mamy od trzech lat nowoczesny obiekt basenowy, gdzie nie tylko jest niecka, która służy do pływania, ale gdzie ci ludzie też mogą korzystać z sauny, mogą korzystać z licznych hydromasaży. Dlatego też zdecydowaliśmy się dofinansowywać zajęcia dla nich pod okiem profesjonalnych instruktorów, gdzie w czasie trwania tych zajęć mogą, mogą gdzieś tam usprawniać swoje, swoje ciało. Szukamy wielu jeszcze możliwości, jesteśmy otwarci, żeby tego typu zajęcia współfinansować.
I bardzo dobrze, bo są one wodą na młyn świetnego samopoczucia i zdrowia.